Witam na moim kanale. Dzisiaj kolejny film z serii Okiem na makietę. Na dzisiejszym filmie chciałem zaprezentować model szynobusu firmy ROCO. Model szynobusu, który jakiś czas temu pojawił się w mojej kolekcji. O jaki szynobus chodzi? Zapraszam do oglądania filmu, zaraz zobaczycie. Tak, oczywiście chodzi o szynobus S K L, czyli Stowarzyszenie Kolejowych Przewoźników Lokalnych. Z tego co pamiętam, tak ta nazwa brzmiała. Jest to model firmy ROCO o numerze siedemdziesiąt trzysta osiemdziesiąt cztery. Jest to model, który jest wyposażony w dekoder jazdy Plux szesnaście, bez dźwięku. Jest to model z epoki piąta, szósta. Model tej lokomotywy, czy właściwie w ogóle ta lokomotywa ma swoją nazwę. Akurat dokładnie ten model ma nazwę Tomek. Te stowarzyszenie w swojej bazie lokomotyw ma tych, tych lokomotyw więcej niż jedną i każda z tych lokomotyw ma swoje imię. Akurat właśnie model, który został zrobiony przez firmę ROCO, ma właśnie imię Tomek. Mam parę zdjęć archiwalnych, które udało mi się znaleźć. Nie tak znowu starych, jakby się wydawało. Jednak epoka piąta, szósta charakteryzuje się tym, że można dużo szybciej znaleźć zdjęcia danej lokomotywy niż w przypadku na przykład parowozów z trzeciej czy z trzeciej czy z drugiej epoki. Tak, tutaj widzimy akurat właśnie tą lokomotywę. Jest to lokomotywa o nazwie Tomek i numerze o numerze osiemset dziesięć zero pięćdziesiąt cztery myślnik siedem. I ta siódemka to jest właśnie ten Tomek. Inne numerki właśnie oznaczają poszczególne, z innymi numerkami są poszczególne inne imiona. Ja oczywiście znalazłem tutaj tylko i wyłącznie zdjęcia związane akurat z tą lokomotywą, ponieważ no to jest ten model, więc dlatego sobie pozwoliłem tylko i wyłącznie zdjęcia dokładnie tego Tomka znaleźć. No i tutaj widzimy zdjęcia w różnych miejscach. Jest tutaj, tu akurat to zdjęcie jest zrobione w bazie tego, tej, tego S K L-u, czyli z tego Stowarzyszenia Kolejowych Przewoźników Lokalnych. Tutaj mamy z innego ujęcia. Może trochę zbliżę, pokażę, jak wygląda ten, ta lokomotywa, ten, ten, ten pojazd szynowy, szynobus.
Tutaj mam na trasie, której jeżdżą te szynobusy. Z tego co pamiętam, to jest chyba Pleszew, taka miejscowość. Mam tu jeszcze jakieś inne zdjęcia, właśnie też na tej trasie. Trochę tych zdjęć tutaj nazbieram, ale chciałem właśnie pokazać z każdego ujęcia tą lokomotywę, bo ma bardzo ciekawe malowanie, bardzo ładnie się prezentuje. Ono oczywiście, ta lokomotywa, ten, ten, ten szynobus jest robi, zrobiony na, na bazie właśnie motoraka, czyli tych szynobusów, które jeżdżą, czy jeździły w Czechach, czy chyba jeżdżą jeszcze. Tutaj bardzo fajne zdjęcie. No tutaj widać, że jest to linia też wąskotorowa. I tu jeszcze, jeszcze jedno zdjęcie. Tutaj właśnie stoi Tomek i jeszcze jakaś, jakiś iden, inny, inny właśnie model, czyli nie tyle model, co inna lokomotywa o innym imieniu. Niestety nie widać dokładnie o jakim. Ponieważ zainteresowało mnie to, jak szukałem te zdjęcia, zainteresowało mnie, jak szukałem zdjęć związanych właśnie z, tą, z tym szynobusem, zainteresowało właśnie mnie to, gdzie najczęściej te szynobusy jeżdżą, bo większość zdjęć, które tutaj widzicie, to są właściwie z, tego same, z tej samej lokalizacji, czyli właśnie ten Pleszew. I tutaj właśnie znalazłem na, map, na mapie Google, Google czy Google, Google, znalazłem właśnie tutaj miejsce, w którym właśnie to bazują te, te lokomotywy, gdzie one tutaj sobie się znajdują i na jakiej trasie one jeżdżą. No i tutaj w tej chwili mamy rzut na bazę tego S K L P, S K P L i tutaj mamy linię, na której te szynobusy tutaj kursują. One tu sobie jadą, jadą, jadą. No nie wiem, czy to czasem nie są właśnie tutaj te cztery szynobusy razem, gdzieś tam na bocznicy, bo to chyba jest bocznica, tutaj one tutaj, tutaj zjeżdża ten tor i później się łączy z głównym. I tu mamy jakiś przystanek, na którym hmm, chyba właśnie te ostatnie zdjęcie, które pokazywałem, to jest właśnie ten, ta trasa tego szynobusu, on tam dalej właśnie jedzie chyba do tego właśnie przystanku, który tutaj pokazywałem tutaj na tym, na tej mapie. To jest, z tego co pamiętam, Kaufland właśnie. I to jest miejscowość, tak jak mówiłem wcześniej, Pleszew. I to jest linia, na której te właśnie szynobusy tutaj kursują.
No tu akurat nie widać żadnego w tym momencie, ale ten, ten budynek, który tutaj widać aktualnie na, map, na mapie, to jest budynek, który widać tutaj. O, to jest właśnie ten budynek. No dobrze, koniec tego oględzenia. Przejdźmy do naszego modelu. I teraz pokażę, jak ten model prezentuje się na makiecie i zrobię parę okrążeń na mojej makiecie. On będzie taki, ten, ten, ta, ten pojazd szynowy sam jeździł bez żadnego dodatkowego wagonu. Także pokażę, jak on wygląda, jego, pokażę, jak wygląda właśnie przejazd tego wagonu na mojej makiecie. Także zapraszam do dalszej części filmu. Tak, model stoi na makiecie. Bardzo ciekawe ma malowanie. Zresztą wszystkie chyba modele z tych epok nowych już, czyli tej piątej i szóstej, szczególnie z szóstej, charakteryzują się właśnie takimi kolorami, kolorami takimi bardzo rzucającymi się w oczy. Także ten, ta lokomotywa właśnie, czy ten szynobus się tym charakteryzuje. Przypominam, że to jest model firmy ROCO. Jest to model o nazwie Tomek. Ma swój numer osiemset dziesięć zero pięćdziesiąt cztery myślnik siedem. Model wyposażony, tak jak powiedziałem, jest wcześniej tylko w dekoder jazdy. W tej chwili jest wyłączone całe zasilanie na makiecie. Po włączeniu zasilania od razu się świeci cały przedział tutaj w środku osobowy, gdzie znajdują się miejsca do siedzenia przez pasażerów, plus miejsce, gdzie znajduje się miejsce dla maszynisty, który właśnie prowadzi ten, ten pojazd. W modelu zamontowany, czy model za, zawiera właśnie od razu już takiego maszynistę z przodu. Może pokażę już od razu, jak już mówię, że wiadomo było, o co chodzi. Tutaj z przodu od razu widać tego maszynistę. Jest on tutaj przyklejony, tam z przodu sobie siedzi i tam nawiguje tym szynobusem. Widać cały ten panel sterowniczy. Także w miarę bardzo realistycznie jest tutaj to odwzorowane. Tylko oczywiście z jednej strony, z drugiej strony tego, tego już maszynisty nie ma.
Dodatkowo model jest wyposażony w światła białe, czerwone, tylko niestety nie jest to przemiennie. Białe tak, czyli w lewo, w prawo można lokomotywą jechać, czy do przodu, do tyłu. Natomiast czerwone są włączane za pomocą klawiszy funkcyjnych. Jeden to jest tył, dwa to jest przód. Czyli za, za pomocą klawisza funkcyjnego F jeden włączamy czerwone z tyłu, czyli tam, gdzie nie ma tego maszynisty, czy tego, który prowadzi ten pojazd szynowy. No i, i F dwa to jest tam, gdzie siedzi ten właśnie maszynista z przodu. No i teraz chciałem właśnie pokazać, jak ten model właśnie jeździ po, po makiecie. Także zapraszam do przejazdu.
To był przejazd modelu lokomotywy, właściwie szynobusu firmy ROCO. Model o oznaczeniu S K P L, czyli Stowarzyszenia Kolejowych Przewoźników Lokalnych. Lokomotywa o nazwie Tomek, numer lokomotywy osiemset dziesięć zero pięćdziesiąt cztery myślnik siedem. Także podsumowując, model bardzo ładnie się prezentuje, jednak walory jezdne ma no, słabe. Zresztą tak jak te, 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 te szynobusy, nie wiem dlaczego jakoś tak słabo coś zbierają prąd z tych, z tych torów. Nie wiem, czy to po prostu wina, wina tego, tych zbieraków w, tych, w tym modelu, czy to coś z tymi moimi torami nie tak jest, ale zauważyłem, że dokładnie te właśnie szynobusy, te krótkie, mają jakiś taki problem z jazdą po mojej makiecie. Zauważyłem to też przy modelu, który pokazywałem wcześniej, modelu dwuczłonowego, jakiś czas temu właśnie, który pojawił się też w film o tym modelu. I taki sam problem dzisiaj miałem. Na filmie oczywiście tego nie było widać, natomiast przy puszczaniu tego modelu po makiecie zdarzyło mi się ze trzy razy, że lokomotywa się zatrzymała i po prostu nie chciała jechać. Znaczy model lokomotywy po prostu nie chciał jechać. Także podsumowując, tak powiedziałem, bardzo ładnie się prezentuje, bardzo fajną ma kolorystykę, dlatego też między innymi właśnie kupiłem ten, ten model, ponieważ nie jest, tak jak powiedziałem, nie jest szósta epoka, nie jest to moją epoką, ale ponieważ no, model tak ładnie się prezentuje, tak ładnie wygląda, że postanowiłem go właśnie kupić. Także kończąc dzisiejszy film, zapraszam jak zwykle na następne, a dzisiaj z Wami się już żegnam. Cześć!